Tak.
Moje uszanowanie, rejestracja po tej stronie Bahamas Maszyna Sanatorium. Spodziewamy się panią na początku marca. To pani?
Tak, 7 marca.
Tak. To od pani mam podanie, proszę pani, o jedynkę.
No ja bym prosiła o jedynkę.
Pani jedynkę chce z jakiego względu? Bo tak czy co?
Nie, proszę panią, mam problemy, bo ja bardzo chrapię.
Proszę pani, ja mam dwie jedynki dla chrapiących, jedną już mam zarezerwowaną, mam drugą dla pani, ale to jest, proszę pani, na drugim piętrze. Stąd też będę musiała.
Dobra, a to nie ma problemu.
A, od strony zewnętrznej sanatorium, proszę pani, jest tak zwana drabinka pożarowa. Tam będzie pani musiała wejść, proszę pani, i na balkon. Możemy też podstawić linkę drabinkową. To mi pani powie, co pani lepiej, to to zrobimy.
A jak ja z walizką wejdę?
To walizkę, proszę pani, możemy podrzucić. Tylko kwestia, proszę pani, żeby być na balkonie, żeby złapać. To tyle.
No, ale to tak niech pada, pogoda może być różna.
Podrzucenie walizki to jest chwila, moment. Pani wejście, proszę pani, po drabince pożarowej i zrobienie kroka do balkonu. Ja wiem, z 3